Szanowni Państwo, w imieniu Lighthouse mam przyjemność zaprosić na prezentację głównych wniosków z naszego raportu zatytułowanego Media po pandemii, wielkie boom czy wielki boom, czyli w jaki sposób koronawirus wpłynął na funkcjonowanie mediów w Polsce i co z tego wynika dla P R-owców. W naszym wystąpieniu postaramy się odpowiedzieć na kilka ważnych pytań. Jakie działania podjęły firmy medialne, aby zminimalizować skutki pandemii i wpływ pandemii na ich biznesy? W jaki sposób przyjęte strategie walki ze skutkami koronawirusa przełożyły się na pracę redakcji? I wreszcie, co z tego wszystkiego wynika dla P R-owców? Nasz raport opiera się o własny research, ale przede wszystkim o indywidualne wywiady z medialnymi decydentami, z redaktorami naczelnymi, wydawcami, osobami zarządzającymi firmami medialnymi. Te opinie będziemy chcieli uzupełnić o informacje pozyskane od osób na co dzień zajmujących się zarządzaniem komunikacją w firmach. Grono respondentów jest naprawdę zacne. Pierwsze wnioski z raportu są bardzo ciekawe, nieoczywiste. Więcej opowiemy dwudziestego siódmego sierpnia o dwunastej trzydzieści.